To jest terapia za pomocą fal.
O, tak.
<laughs> My witamy, witamy. Dzisiaj jest, co mamo?
Witamy, dzisiaj środa.
Środa. No,
Środa tylko, nie wiem, o siedemnastej czy o osiemnastej?
osiemnasty. osiemnasty, no i mm, słuchajcie, będziemy aktualizować z dnia na dzień, jak to wygląda, czyli jeszcze w środę, zobaczcie, dużo ludzi, chociaż Ola czytała, że niby miała być plaża zamknięta. No, plażę zamknęli na wschodzie Florydy, a tutaj jeszcze nie. Po załączonym obrazku zaraz zobaczycie.
Sporo ludzi, dobrze.
No sporo, sporo.
Siedzą, czekają na zachód słońca.
Tak. No wiesz, można sobie zawsze być z daleka, dystans trzeba trzymać od ludzi.
Leżaczka. Tak.
Piękne morze, które daje siłę i energię.
Dobrze, tak, tak się cieszę i do spacer.
No nie? No. Oliwka też jest na plaży z koleżankami, tylko że ona na siesta. Ale chłodno, co?
Fajnie.
O Jezu, zimno.
No i dobrze, bo jest dla mnie cudowna pogoda.
No.
Bo już teraz chłodno dzień, tylko tak gorąco, Eliska.
Dzisiaj było gorąco, tak?
Tak.
Ja nawet nie wiem, bo ja cały czas klima, klima, bo ja lubię ciepełko. Bo ja się tam wymarznę.
Boże, dzisiaj to my z Olą to na basenie to dosłownie nie można było wytrzymać. To słońce tak prażyło.
A to chyba zajączka ślady. Tam idzie mama w tle. Zobaczcie, jakie norki tutaj są. Takie dziurki były. Nie wiem, co to mogło być. Kraby chyba. O. Taka, taka wielkość. Zobaczcie tutaj. Taka wielkość. A tutaj taka. O, no tutaj to grota. Wręcz.
Zobaczcie, ile. Ciekawa jestem, co tu mieszka. Jak myślicie? Zobaczcie, ile. Uuu, jaka ciekawostka. Uuu, zobaczcie, jeszcze. No serio. Powiem wam, że jest przyjemnie po takim długim dniu pracy. Strasznie mi jest potrzebne coś takiego. Zobaczcie tu, jakie schody. O, uuu, nie można. Zamknięte. Prywatne wyjście. Prywatne.
Ludzie.
Takie pochlapane jakby. Zobacz, takie, że, że musiał sobie wygrzebać to.
No tak jakby,
Bo widzisz, tak...
żeby wyjść, tak no.
Tak, albo wejść, zrobić sobie taką norkę.
Albo schować się.
O, ma chciał mamie dać buzi, a mama mówi no, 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 wirus. <laughs> Miał ładny uśmiech, <laughs> taki amerykański.
Sympatyczny. Aha.
No bo uśmiech zaraża. Po prostu sympatia do drugiego człowieka z racji, że jesteśmy ludźmi.
Że jest.
Złych zamiarów, mamo, nie masz, prawda?
No nie. Ale miły, sympatyczny, uśmiechnął się, również odwdzięczyłam się uśmiechem.
No, to jest fajowo. Manasota Key. Zachód słońca.
Ładnie, ładnie.
Pięknie. No jest. Masz, kochana, masz. Posłuchajmy, posłuchajmy szumu morza. Domy na półwyspie. Na wyspie, przepraszam. Bo to jest tylko połączone mostem zrobionym przez człowieka. Więc no, mam nadzieję, że nas nie zastrzeli, co? Jak tu wejdziemy.
Fajnie.
Mama, idziesz pierwsza na strzał?
Tak, same domy prywatne?
Tak.
Czy nie jakieś ośrodki?
Chyba nie. No widać, że prywatny domek.
No. Super. Proszę nie wchodzić, prywatne.
Prywat.
I mają szum.
I mają pelikany.
Jak przyjeżdżają sobie, przepiękny widok.
O. No. Tak jak piasek.
Jak piasek się upodobnił do warunków, do, do środowiska, w którym żyje.
Tak.
Ale super.
Ty się boisz mnie, ja się boję ciebie.
Ciebie, no. Super, ale patrz, się schował. On jest po prostu, no, ja dosłownie się tak y, upodobnił do podłoża środowiska, w którym żyje.
Zobacz, jaki sam, taki sam dosłownie. No. Upodobnił się do warunków.
Tak.
Po prostu tak jak my. My niedługo też będziemy wyglądać jak wirusy. <laughs> Będziemy odporni. No i to są kraby, to już mamy zagadkę rozwiązaną. Te norki to krabie. I zobaczcie, jakie duże są.
A jakie tu duże są.
No, zobacz, jakie duże.
Tymi łapkami to sobie tak wyszerzyli.
I wieczorem, jak będziemy szły i będzie ciemno, to one wyjdą i będą nam chodzić po nogach.
To wracajmy, to będą skakać.
<laughs> Takie słodkie. O, zobaczcie, jakie odciski.
Piękno. I widać, taka gruba jest.
O, tutaj takie jakby rozgwiazdki małe, jakieś ślady, no.
No. Piękny.
Mamy, mamy skarb dzisiejszy. Takie duże drzewa, zobaczcie. Tam jakie zameczki. Tada. Zobaczcie, mama robi zakupy <laughs> i się tutaj obsługuje sama. Zobaczcie. Taka już jest niezależna dziewczyna. Pół roku jest tutaj.
Ale nie było ludzi, dobrze.
A co zrobiłaś?
Tak, kupiłam.
Wszystko sobie poradziłaś?
No przecież już.
Jest jaka bystra, ale masz to? Virginia, si?
Tak.
Kochani, kochani, jestem po pracy i to po pracy jak na razie. Na długi czas będę miała przerwę, to znaczy w sobotę, w niedzielę mam wolne i od poniedziałku do piątku będę pracowała zdalnie, czyli przez telefon i przez komputer. Będziemy mieć spotkania godzinne, dalej będę pracowała osiem godzin, dalej będę miała za to płacone. Taka decyzja zapadła w mojej firmie. Dużo pracowników będzie miało rotację. Ja jeszcze na tej, do tej rotacji nie trafiłam, bo w sumie tak naprawdę powinnam mieć miesiąc czasu, czy nawet do trzech miesięcy szkolenia, gdzie jeszcze nie powinnam mieć swoich pacjentów, ale już w następnym tygodniu będę miała. Będę udzielała rad telefonicznych. Nie wiem, jak to będzie. To jest w ogóle nowa sytuacja. W ogóle jestem w szoku, że mnie coś takiego dotknęło, bo nie dość, że nowa praca, to jest stres i wszyscy się stresujemy tą sytuacją, więc ja mam dwa stresy takie fajne od razu na dzień dobry w pracy, także dużo się dzieje. Bardzo ciekawe doświadczenie. Mamy zainstalowany Zoom, taki fajny program, nie wiem, czy znacie. To jest właśnie do konferencji wspólnych, nielimitowana ilość osób podczas konferencji i są e, fajne takie okienka, e, można rozmawiać, to jest podobne jak do, na Messengerze, ale na Messengerze chyba tam jest ograniczona ilość. Także tak podobnie jak na Discordzie, tylko że to nie jest, to nie jest audio, tylko też video, chociaż może być też audio. I no co, jadę teraz po pracy, jest piątek, no i jadę po Oliwkę. Oliwka była chyba, ja już nie liczę nawet dni, kiedy, ile czasu ona spędza u koleżanek w domu, w Sarasocie. Nas jest taki, chodzi na plażę.
Cześć kochani. Jak tam korona ferie u was? Bo u mnie spoko. A w ogóle zamykają plażę też.
No wiem, jutro.
No jutro zamykają o szóstej, to znaczy no jutro o szóstej rano zamykają. A galerie też zamknięte.
Galerie handlowe chyba też, tak? Ale byłaś, kupiłaś sobie kostium, to...
Nie, to w Targecie byłam wczoraj.
Aha.
Jestem troszeczkę spalona, bo byłam przez ostatnie pięć dni na plaży. Nie, nie pięć dni, ale cztery myślę, że nawet.
Tak?
No. Ten trolley taki, co my, ten autobusik taki mały, co jeździ po plaży, to też mają ograniczenie, że piętnaście osób tylko może być, nie więcej i tak dalej.
No, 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 tak. Mhm. Aha, no tak. Aha.
I dużo mają właśnie takie ograniczenie, że tylko pięćdziesiąt procent ludzi tej capacity może być.
Mhm. Mhm. Tak.
No i ogólnie to muszę robić online school, czyli że nie będziemy chodziły, nie będę chodziła do szkoły, tylko będę musiała e, przez kamerkę rozmawiać z moją nauczycielką i ona będzie prowadziła klasy z różnymi dziećmi.
No i co jeszcze powiesz o sobie? Mhm. Tak? No a to ja też, a ja będę pracowała przez internet i przez kamerkę i będę spotykała się też z ludźmi z pracy.
No. No. Jestem troszkę tak bardzo spalona. Nuda. Ogólnie. Tak.
Że nuda?
No, no, nudzi się, bo wszystko pozamykane.
Mhm, ładne.
Ładnie, nie?
No.
I tu tak masz i możesz zawiązać, tu możesz też zdjąć.
I targecik?
Aha.
Ładny.
Uważam, że trzeba uważać, co nie?
Mhm.
No ale słabo, bo teraz mamy ferie. Akurat na ferie nam się wszystko... Zamiast każdy się chciał cieszyć tymi feriami, to jest teraz troszkę przechlapane, bo nic nie można robić. I wszystko jest pozamykane.
Do kina, no nie, nie można iść.
Mm. No, galerie pozamykane.
Mhm.
A w ogóle nie można przymierzać też.
Aha.
Trzeba, nie można przymierzyć, przymierzalnie są zamknięte.
No to jak przymierzałaś?
<laughs> No na, na siebie, no.
Na siebie. Mhm.
Na ubranie. No i jakaś pani taka starsza. W ogóle nie wiem, co ona robiła w Targecie, ale y, ja przeszłam za nią, co nie? Nie jakoś tam blisko, że tak coś.
No. No tak. No.
I ona, oh my god, I don't want people close to me.
Tak?
Że coś tam. I zaczęła krzyczeć, a ja takie... To co robisz w Targecie, skoro nie chcesz ludzi przyjmować?
No tak, jak wiesz, że tam jest...
W sensie, no tak jakby, no.
No, że tam są ludzie, no nie?
Skoro nie chcesz być blisko ludzi, no to dlaczego idziesz do miejsca publicznego, a nie zostajesz w domu?
No tak, tym bardziej, że ludzie jeszcze tam sobie chodzą mm, i robią zakupy.
No dokładnie. Ale ten.
No ciekawa jestem, co będzie u nas, czy będzie podobnie jak w Europie, czy będzie... Tak wygląda na to, że idziemy w tym samym kierunku, co wy.
No.
Tak wygląda, ale nie wiemy, jak będzie to długo trwało. Słyszałam dobre wiadomości, że niby zamykają szpitale w Chinach, te co właśnie były dodatkowe, no to jest dobra wiadomość, tylko media nie mówią o tych dobrych wiadomościach, zawsze mówią o tych złych.
No ja też słyszałam to. Mhm.
Trzeba się dokopywać do tych dobrych. Ja się dokopuję. Życie wygląda podobnie, tylko mniej jest, mniej, jest mniej ludzi. Ym, troszeczkę mniej na półkach.
I wszystkie ciasteczka do
Wyprzedane?
Te dobre, no.
Tu masz te, co lubisz jeszcze. No wszyscy kupują ciastka, bo chcą sobie osłodzić życie. Zapewne.
Mhm.
A ja też chyba sobie ciastko dzisiaj strzelę. Tak dla odstresowania się. No dobra, takie do kawy będzie dobre. No troszkę mało mięsa jest. Zobaczcie tam.
Polecam, słuchajcie, będziecie kiedyś w Publixie, to sobie spróbujcie popcorn chicken. Bardzo dobre.
Popcorn chicken, tak?
Bardzo dobre. Tam wziąć średnio.
Takie małe kuleczki kurczaka. Ale jeszcze jest mięso schabowe są.
Ej, jak było na plaży? Już nie możesz chodzić, co?
Nie zabrałem.
Zobaczcie, co się stało. Przewrócił się chłopak.
Nie przewróciłem się.
Nie?
Się potknął.
Nie, no tak jak bierz, weźmiesz no, nogę i tak wygniesz i ustaniesz na, na tej stronie, co jest mały palec.
Tak.
No tak.
I, i ustaniesz tak.
Ale to ja tak kilka razy zrobiłam.
No ale lekko tylko.
A, także tak idziesz akurat i to tak...
No, cofałem się akurat i cały ciężar na to.
Y... Aha. No tak. Ojej, to niedobrze.
Jak się cofałeś?
No, że do tyłu szedł. I tak wziął, i tak, i tak, i wiesz, i...
Nogę wziąłem do tyłu.
I spadłeś?
Nie.
Y, pomaga ci to na pewno, co?
No tak to nie mogę chodzić, to dobrze.
A tak to nawet nie możesz chodzić. Jej, zobaczcie. Jejku, jakie nowoczesne. To ja tak...
No, a w ogóle w szpitalu?
O, jakie ładne. A co to jest, żel jakiś? Żel taki.
Tak.
I to musisz do, do, na, na zimno, tak?
Do Ale normalnie w tym szpitalu, jak byłem wczoraj, to i nogę mi y,
No.
Ale byłeś w
prześwietlali.
No.
Sarasocie? Działa?
Gdzie w Memorial Hospital byłeś?
Nie, byłem w Port Charlotte Fawcett Hospital.
Aha. No.
To normalnie mają te prześwietlenia, to na żywo widzisz kości swoje na ekranie.
Tak?
Że ruszasz nogą i widzisz kości.
O.
Tak?
A wczoraj w tym, na tym pogotowiu jeszcze mu pielęgniarz dwa razy w tą nogę tak buchnął.
A dlaczego?
Niechcący.
Specjalnie tak, z kopa.
No co ty?
No, dwa razy.
No bo przechodził.
Raz to tak mocno. Że Krystian tylko tak się przy...
Ale nie ten, co go przyjmował tam.
Tak go przyjmował.
Ten? Ten?
No. Nie ma złamanej.
A palce cię bolą, czy nie? Czy nie?
Co? Tak. Mhm.
Palce też?
Tak.
To są dinozaury. Zobaczcie, co one robią. Jest sobota, siedzimy w domku. Mają jaszczurkę i kłócą się o jaszczurkę. <laughs> Nie, nie dla każdego film, uwaga. I się bawi tą jaszczurką, to znaczy ona już nie żyje, także nie dla wszystkich to jest film, kochani, przestrzegam. Dla tych, którzy nie lubią takich rzeczy, to proszę nie oglądać. Jestem w szoku, że kury też takie przysmaki lubią. Myślałam, że robaczki, ale no jaszczurka i dosyć duża. Jedna biegła za drugą.
Ta nie daje, zobaczcie, ta jest większa, silniejsza. O kurczę, połknęła to. Oh my gosh, ale będą piękne żółte jajeczka. <laughs> Natura, kochani. On ma dziesięć tysięcy y, subskrypcji, to jest bardzo mało. Doktor Stanisław Krajski. Polecam bardzo serdecznie. Link znajdziecie pod moim filmem.
Genialny scenariusz, prawda? Okazuje się, że z ludźmi można wszystko. Można ich zamknąć po domach i będą się cieszyć i będą dziękować, że ich się zamknęło po domach.
Podpisuję się pod tym.
Można im zabrani, zabronić przemieszczać się z miejsca na miejsce, można zabronić e, wszelkie zgromadzenia, można nakazać to czy tamto i będą się słuchali i będą dziękowali i będą głosowali na tego, kto im to każe.
Pa jak się opaliła.
No.
No się spaliłam strasznie.
A to nie wzięłaś sobie tego, to tego?
No właśnie.
Kremiku, ej.
Na Florydzie y, akurat to jest plusem, że zostajesz w domu, bo możesz korzystać z basenu.
No ja ostatnio dwie godziny się opalałam, jak zostałam.
No. Ten artykuł znajdziecie go na moim Facebooku, Eliza Eska. Grzeczny, z pieskiem i w ogóle pięknie, ładnie. Stosuje się do zasad, tak jak większość ludzi się stosuje do zasad. No i kochani, co on okazuje się, co on chce wprowadzić? Chce y, wprowadzić y, szczepienia przeciwko y, wirusowi i certyfikaty y, takie technologiczne, nowej technologii, certyfikaty, które będą digital certificates, które będą pokazywały, czy miałeś test i czy byłeś zaszczepiony. Będziemy kontrolowani przez właśnie rządy poprzez zainstalowanie nam w skórze chipów. Robią to Szwedzi już, Szwedzi robią to jeszcze z własnej woli, właśnie żeby nie mają klucze do samochodu, karty kredytowe. Także oni się już temu poddali dobrowolnie z racji wygody. Mówią, że to jest wygodne. Tutaj akurat będzie to bezpieczne w takiej, wiecie, idei bezpieczeństwa naszego ogólnego. Także no nie, wy, nie wygląda to ciekawie, to ja cały czas o tym mówię, bardzo dostaję po plecach za to, w sensie dużo jest ludzi przeciwnych mi, mało ludzi lajkuje to, ale ja mimo wszystko tak uważam, że trzeba na to zwrócić uwagę, trzeba na te informacje zwrócić uwagę, niekoniecznie trzeba we wszystko wierzyć, bo ja też nie wierzę w stu procentach, co tu jest napisane. Tak technologia pójdzie do przodu, że w tych chipach będą informacje, będą czytały informacje z ciała dotyczące, czy jesteś zainfekowana. Można będzie też stosować antykoncepcję przez tego chipa. Bardzo ciekawe. I oczywiście to jest y, cała Fundacja Rockefellera też jest, tym się zajmuje. Bardzo dużo kampanii, IDEO, Gavi, Rockefeller Foundation. Zastanawiają się nad tym, co będą robić z chrześcijanami i z ludźmi, którzy wierzą w Allaha.
Wierzą.
Bo ich ideologia jest przeciwna wprowadzaniu jakiejś innej substancji do ciała, więc tutaj będą mieli problem z tymi ludźmi, w jakiś sposób będą musieli sobie rozwiązać tą sytuację.
No jakieś tam ci do ciała. No na pewno coś pomyśl.
No i tak, i kochani, czytam dalej, także jak coś, jak jesteście zainteresowani, ja jeszcze podlinkuję tutaj pod tym filmem.
Wspaniały artykuł, warto przeczytać, no i wyciągnąć sobie jakieś odpowiednie dla siebie wnioski. Nie zawsze muszą być sugestią, cudze myśli sugestią, że ja akurat tak będę myślała, czy będę tak y, spostrzegała tą sytuację, ale warto sobie poczytać i zastanowić się.
Kupiłem nawet wirusa.
<laughs> Też robimy to samo, co wszyscy, no bo wiadomo, że jak zabraknie tego jedzenia i, i picia, no to nikt nie chce, prawda? No to to musimy robić.
Powiem wam, że byłem w sklepie, a w dużym sklepie, w kilku bardzo mili ludzie, jest w ogóle inna atmosfera, tak jakby w ogóle żadnego wirusa nie było, nie da się tego w ogóle odczuć.
Tak. No.
W jednym tylko sklepie, gdzie mięso kupiłem, tam tylko yy, wpuszczali chyba po pięć osób, więc ci nowi, co przychodzili, musieli, musieli poczekać przy sklepie, ale wszystko naprawdę było składnie zorganizowane, bez paniki, bez jakiegoś yy, strachu.
Uśmiechają się. No. Aha. Strachu, lęku. Tak.
Wszystko się odbywa normalnie i bardzo mi się to podoba.
Mi też.
Bardzo nie lubię paniki, nie lubię strachu, straszenia, musisz, chcesz, yy, mm, takie yy, poważnie, jakie to jest, ach, to jest smutne, że, że ludzie dają się tak zastraszyć i yy,
Tak. No. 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 To prawda, ja też nie lubię. No.
Andrzej,
zmanipulować.
Mi pomógł.
Będziemy robić domek, będziemy robić grilla
Dla lalek.
oj, będzie fajnie, będą kurki miały piękny domek.
familijnie i, i niestety
Lepiej już Krystian się czuje.
Troszkę lepiej, no.
nie, nie będziemy panikować, a nie będziemy się zasmucać
Nie, nie, nie. I będziemy się uśmiechać i będziemy żartować.
i będziemy sobie żartować, nie dlatego, że, że, że na złość, że nie jest sytuacja poważna, bo na pewno jest.
Na złość? Nie, nie. Bo jest.
Tylko mówię, że tu jest troszeczkę inaczej, tu, tu są duże dystanse, wszystko jest duże i ludzie, większość nie ma takiego kontaktu bezpośredniego, dlatego może jest inaczej.
Są dusi.
Poza tym mentalność ludzi jest zupełnie inna.
Andrzej, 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 Krystian, Krystian, Krystian.
To ja zaopatrzeniem.
I Ola, Ola, Ola. Wczoraj ja byłam i mama już, proszę bardzo, możesz gotować. <laughs>
Zobacz, babcia, ile masz.
No też prawda,
Proszę bardzo. To każdy widzi świat inaczej.
No masakra.
Andrzej, Andrzej przyszedł z informacją, że wszystko jest w sklepie.
że dużo ludzi.
No u niego tam mogło być, ale tutaj to puchy, nawet nie miałam
Krystianek to
U nas w
skąd.
naprawdę dba o higienę, on
mieście, tak?
No.
cały czas rączki
Tak.
Bo nie chcę umrzeć, babcia.
myje. Bardzo dobrze, bo wróciłeś tak ze sklepu.
Musisz zaśpiewać piosenkę, nie wiem, czy słyszałeś.
E.
Tak. Happy birthday to you razy dwa.
Aha, tak.
Rozwalamy kurom domek, ale mają nowy. Strasznie zwilgotniał. Zobaczcie, co tam się dzieje. Zamówiony na Amazonie przyszedł nowy. Ale zobaczcie, to rok, dwa lata. Dwa lata i zobaczcie, co się z tym stało.
Dwa lata jak za brata.
No.
Prawda.
Ojej. Zobaczcie, wszystko skrechciało. O, tak, to jest Floryda, wilgoć.
Floryda. Jednak jest okrutna.
Tak. Zobaczcie. Schodki. Na YouTubie blokują zarobki. Jeśli na przykład chciałabym zarobić na tym, na tym filmie, chociaż na ostatnich chyba trzech filmach nie zarabiałam w ogóle, dlatego że blokują, dlatego że jest powiedziane to słowo.
Aha, czyli mów zaraza.
Czyli... O, super! A bardzo mi nie zależy teraz, no bo jak już wiecie, mam pracę, mam inne dochody, ale no mimo wszystko to jest też, co poświęcam na to czas.
To jest łupienie, grabienie tych.
No naprawdę, słuchajcie, ciekawa jestem, dlaczego oni wpływają na to, co wypowiadasz, dlaczego informacji, tak, y,
Chodzi o to, żebyś nie rozprzestrzeniała, żeby to się nie rozprzestrzeniało, informacja prawdziwa, żeby nie była roznoszona słowo, tak samo jak ich nazwiska. Jeżeli podacie ich nazwiska, to wam często blokują konta, albo likwidują materiał, albo a, a w końcu was zablokują.
albo w ogóle cały film.
I, i, i to tak jest, to jest cenzura gorzej jak za komuny, powiedziałem.
No, no naprawdę.
I to jest prawda.
Mamy jedynkę. Szukamy jedynki.
Tak.
Wiesz, gdzie jest jedynka?
Nie, a ty?
To ja ci będę podawała.
No to jest jedynka chyba.
Tak, to jest jedynka.
Tu będzie pierwszy.
Dwójka. Pokażę wam, jak jest w środku. O.
Pokaż kotku, co masz w środku.
O. O, tylko takie zamknięcie było. I zobaczcie, co można było zrobić. Także tu Andrzej zabezpieczył, lepiej zrobił. Ale się przyglądają. Loren i Ember była u koleżanki trzeciej, tak?
U Marii, mhm.
I Oliwka miała też jechać, ale no wiecie, jak tu jest daleko, to najlepiej jakby została na noc. A okazało się, że dziewczyny nie zostają na noc, tak?
No, już pojechałem.
O, już pojechałem. To takie ograniczone kontakty też już u nas są.
Mhm.
Dobrze, no trzeba.
No ja Oliwce pozwoliłam jechać, ale już za późno było.
No ale nie idziemy przecież gdzieś do... Mm, jesteśmy zamknięte w domu, co nie
No nie, no jesteście, wiesz, ale możecie się zarazić wzajemnie od siebie. Teraz oglądałam filmik chłopaka zarażonego.
I co?
I go troszeczkę bolało tam gardło i ogólnie nie miał jakichś wielkich symptomów, a był pozytywny.
Jakiś młody?
No takim trzydzieści lat. Moja superwajzerka robi urodziny dla dziewczynki. Albo idzie na urodziny i mówi, no też, wiesz, no, no,
No.
Ciężko tak z daleka od ludzi.
No tak.
no ciężko, my jesteśmy zwierzętami stadnymi, niestety.
Mhm.
No.
Ktoś przychodzi do ciebie i nie wiesz, czy ma,
<laughs> Ale jakoś się ludzie dzisiaj nie, nie odwiedzają.
czy ma tą, tą sodomę, to bierzesz go i trago, i trago normalnie muchozolem po oczach.
<laughs> O jest, już nie przyjdzie nigdy.
Dezynfekujesz gościa.
Słuchajcie, jeszcze rozmawiamy tutaj z mamą o tej całej sytuacji, że, że mama też się zdziwiła, że to jest takie kontrolowane. No i e, właśnie mówię, że zobaczcie, jak fajnie, ja miałam taki plan, żeby, znaczy mam dalej taki plan, żeby mieszkać na farmie i jakie to jest fajne rozwiązanie.
Tak.
Zauważcie, wtedy jesteś niezależna, jesteś bezpieczna, bo sobie żyjesz na swojej farmie, możesz sobie spacerować tam, chodzić, jeść, masz swoje warzywa, jesteś samowystarczalny.
No masz zwierzątka, masz swoje warzywa, masz kurki. A teraz to praktycznie to ludzie się zamykają w swojej przestrzeni, koniec.
Znaczy wiesz, ludzie, którzy mieszkają w blokach, tak naprawdę nie mają wyjścia, bo są zależni zupełnie od państwa, od sklepów.
Tak.
Jeśli nie będą w sklepach sprzedawać jedzenia, no to ludzie nie będą mieć jedzenia, a w takim gospodarstwie no jeszcze coś tam znajdą, tak?
No i ceny regulują wtedy, bo wiadomo, że człowiek wychodzi, musi kupować i nie wiem jaka ilość, jakie ceny wymyślą.
You touch my soul. You tear down every fence, my innocence, my last line of defense. Harbor lights, I think I'm lost at sea. Seagulls calling for you.